Udało mi się, wbiłem ponad tysiąc punktów skill ratingu w ostatnim sezonie Division Rivals, co dało mi awans na turniej F G S cztery, który odbędzie się w ostatni weekend kwietnia z pulą nagród blisko pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Cały turniej będzie rozgrywany online. A teraz pokażę wam jeden z meczów, który rozgrywałem podczas ostatniej sesji Division Rivals, podczas tego ostatniego e, sezonu. Zrobimy sobie analizę tego spotkania, także taki filmik też coachingowy dla was. Mam nadzieję, że sporo z tego wyciągniecie i zostawicie w tym momencie łapeczkę do góry. No i zrobimy taką mini analizę jednego meczu z Division Rivals, który, który nagrałem. To było jeszcze w nocy, gdy miałem osiemset siedemdziesiąt punktów. Ale zanim przejdziemy do analizy własnej spotkania, chciałem wspomnieć o jeszcze jednym ważnym aspekcie, jeśli chodzi o grę FIFA. Aspekt mentalny. W sporcie szczególnie, no przy takiej grze jak FIFA, która pochłania lwią część energii i koncentracji, trzeba zadbać o odpowiednią suplementację, dlatego ja od y, dwóch tygodni około stosuję suplement My Best Genius, który zauważyłem, że wydatnie poprawił moją koncentrację, no i byłem w stanie w tych ostatnich dniach w Division Rivals sobie doskonale poradzić. W środku znajdziemy dwa opakowania, w każdym jest sześćdziesiąt kapsułek, dwie kapsułki z jednego opakowania bierzemy rano, dwie kapsułki z drugiego opakowania bierzemy wieczorem. Jeśli chodzi o składniki aktywne My Best Genius, to wspierają sprawny mózg, koncentrację, czujność, pamięć, prawidłowy wzrok, ale również energię, wytrzymałość i wydolność twojego organizmu, szczególnie w takich sytuacjach, które wymagają twojego większego zaangażowania psychicznego i fizycznego. No, w przypadku tak dużej ilości zawodów, które w ostatnim czasie są moim udziałem, ewidentnie jest to dla mnie dodatkowe wsparcie. Słuchajcie, My Best Genius zamówicie z linka, który jest w opisie tego filmu i w przypiętym komentarzu. Jeśli skorzystacie z kodu B J, to dostaniecie dodatkowe piętnaście procent zniżki na całe zamówienie. A na stronie My Best Farm jest jeszcze wiele innych produktów, ale to już polecam wam zobaczyć. Podaj kod rabatowy. Jeśli wpiszecie tutaj kodzik B J, no to bardzo proszę, udaje się złapać potężną zniżkę. Także jeśli myśleliście w ostatnim czasie o stosowaniu jakiejś dodatkowej suplementacji, ale nie chcecie, słuchajcie, zbierać kilkanaście różnych opakowań, wszystkich witamin i dozować sobie wiele tabletek, no to w sumie taki My Best Genius to jest bardzo dobra opcja w tym wypadku. A moim rywalem był niemiecki sportowiec reprezentujący barwy Werderu Brema, dysponujący całkiem, całkiem przyjemnym składzikiem z Mbappé Potmem, z Ginolą, z Bellinghamem Toty wreszcie w środku pola, który grał z Patrykiem Vieirą dziewięćdziesiąt, do tego oczywiście klasycznie Al-Owairan, no i ciekawie, bo tam Gareth Bale na lewej stronie obrony. No i zaczynamy to spotkanie. Słuchajcie, w defensywie początek takiego meczu. Nie wiem do końca, jak będzie grał rywal, więc po prostu na razie staram się utrzymywać kształt moich formacji. Czy to w defensywie, czy to środkowych pomocników. Tutaj przeciwnik przedarł się skrzydłowym, konkretnie Kylianem Mbappé, ale zdążyłem tutaj przełączyć się na Virgila van Dijk'a i tę piłkę przechwycić. Lekki step over, szukamy wolnej przestrzeni przez środek pola do Gullita. No i na lewej stronie już pojawia się wolny Capdevila, który oczywiście podłącza się w formacji cztery trzy dwa jeden. Możemy zagrać do niego piłkę, możemy też potraktować takiego Capdevila jako pewnego rodzaju wabik, co też w tej sytuacji czynię i nie zagrywam do niego piłki, tylko ballrollem przetaczam sobie ją i zobaczcie, że trochę tej przestrzeni tutaj zyskałem, jednakowoż decyduję się na wycofanie środkowego pomocnika przez Gullita, no i teraz dopiero Capdevila.
Włączyłem player locka, potem go wyłączyłem, gdyż nie znalazłem opcji na zagranie. No i widzę teraz Karima Benzemę i zobaczymy, czy uda mi się tu zagrać dobrą piłkę. No, była dobra próba, ale gdzieś tutaj też rywal dobrze zagrał w defensywie, także uważam, że no, jakby próba dobra, jeszcze raz bym taką, taką samą piłkę zagrał prawdopodobnie, czyli gdzieś tutaj L jeden trójkąt do Karima Benzemy, ale no dobrze się ustawił tutaj środkowym obrońcą. trzynasta minuta spotkania, wyprowadzamy własny atak tutaj z pierwszej piłki. Tu zastanawiam się, czy zagram z L jeden, dokładnie tak, odegrałem Kylianem Mbappé wykorzystując klawisz L jeden i tutaj taka mała adnotacja, bo ostatnio sporo czytam takie informacje na swojej grupce, na mordeczkach Bejota. Piszą ludzie, że im obrońcy sami wybiegają, właśnie uważajcie na to, żeby nie podawać obrońcami z przytrzymanym klawiszem L jeden, no bo wtedy defensorzy będą wam po prostu wybiegać na wolną pozycję. A tak sytuacja jest taka, że nacisnąłem klawisz L jeden i zagrałem X-em, ale miałem piłkę w posiadaniu Kylianem Mbappé. No i zobaczcie, ten Mbappé już tam pokazuje się do potencjalnej piłki prostopadłej. Nie byłem w stanie do niego zagrać w dobre tempo, bo wyszedł już na pozycję spaloną, ale chyba tutaj zagramy Benzemę. No był Benzema, nie zagrałem go w pierwsze tempo, ale ta wrzutka znakomita i wychodzimy na prowadzenie jeden do zera. Świetna akcja, chociaż teraz dopiero zauważyłem, że tutaj, no tak naprawdę rywal sam mi stworzył przestrzeń, to widzicie, dopiero wychodzi przy analizie spotkania, że mogłem tutaj, e, mogłem w tym momencie zaadaptować się do tego, co, co rywal zrobił, że popełnił taką lukę, powinienem tutaj zagrać trójkąta do Benzemy i wyjść już od razu na pozycję sam na sam, ale gdzieś sobie wcześniej zaplanowałem, że zagram górne prostopadłe do Capdevili, no i mm, ta piłka faktycznie gdzieś, e, gdzieś się pod nogami Capdevili znalazła, no i potem wrzutka do Karima Benzemy. Tutaj zwróciłbym uwagę jeszcze na samą wrzutkę, która nie jest jakąś bardzo wyrafinowaną techniką. No słuchajcie, no widać było na padzie, no to, to jest sam naciśnięte kółko w moim wypadku z dobrze dobraną siłą, w tym, w tym wypadku dwa i pół paska. Dlaczego kółko? Dlatego, że gram na sterowaniu alternatywnym. W większości przypadków, jeśli gracie na sterowaniu klasycznym, w waszym przypadku to będzie po prostu przytrzymanie klawisza kwadratu, tak żeby te dwa i pół paska naładować i mając na lewej stronie takiego Capdevila, no ale też tam, nie wiem, na przykład Trenta Alexandra-Arnolda, na prawej stronie obrony spokojnie tego typu wrzutki będą dogrywane prosto pod nóżkę waszych napastników. No i rywal rozgrywa swojego kick-offa. Także znowu gdzieś staram się utrzymać kształt formacji. Tutaj wydaje mi się, że mogłem tutaj Benzemą piłkę przechwycić, ale nic z tego. W tym momencie, gdy już widzę, że mój zawodnik jest blisko jego gracza, mogę przy, w tym momencie przytrzymywać pressing drugiego zawodnika, czyli trzymam R jeden na swoim padzie, a sam drugim zawodnikiem manualnie staram się odcinać potencjalne podanie, które tutaj do Alo Vairana mogłoby pójść. No on oczywiście nie zagrał, więc teraz już gramy pomocnikami defensywnymi. No tutaj troszeczkę groźna sytuacja, ale ważne, żeby w porę tutaj odnaleźć się i być przełączonym na stopera w takiej sytuacji. No i chociaż W pewnym momencie rywal, gdyby poszedł do przodu, to znalazłby sobie trochę przestrzeni. Tak jednak wyczytałem, że ten step over będzie jakby odwrócony w stronę jego własnej bramki, no i spokojnie przechwyciliśmy piłkę. Rozegranie od bramki, trzydziesta piąta minuta. No tutaj taka akcja, w której pokażę wam, że no błędy też mi się zdarzają, czasami nawet takie karygodne i faktycznie rywale na tym poziomie wykorzystują je bezproblemowo. Tutaj Kylian Mbappé, wydawało mi się, że spokojnie mogę wdać się w dribbling, faktycznie wyprowadzenie piłki, no niby wszystko jest ok, rywal troszeczkę wyżej podszedł, ale to zagranie w tym momencie z pierwszej piłki Gullitem było, no było fatalne, było fatalne. Tutaj całkiem ładnie wyciągałem tą obronę przeciwnika i w pewnym momencie, tak jak tutaj przyspieszmy, przyspieszyliśmy do Ginoli, chcieliśmy, no plan był taki bardziej, zresztą widać to po, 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 tej, po tej gałce, która była też troszeczkę niedokładnie e, skierowana, że no chciałem bardziej do przez turę tutaj przegrać, ale rywal to przechwycił, idzie z tego kontratak. E, dobrze tu rozegrał do Ginoli, strzał po długim słupku, jeden do jednego. No jeśli rywal tak agresywnie tutaj rozgrywa, spokojnie można było spokojnie przyjąć tutaj. Ważne jest, żeby w takich momentach też, też zauważać, że tutaj nic się złego nie dzieje, nikt do mnie nie doskakuje. E, rywal steruje mm, tutaj swoim zawodnikiem, to jest kilka metrów ode mnie. Vieira na pressingu do drugiego zawodnika podbiega, ale on jest też bardzo daleko. E, kolejny tam zawodnik, ktoś jego cofa. No tak naprawdę nie mam w tym momencie żadnej presji i spokojnie mogę tę piłkę przyjąć kierunkowo w stronę, którą będę chciał i tak naprawdę ten Ginola wychodzi prostopadle. Gdybym przytrzymał tą piłkę spokojnie, zaraz mógłbym zagrać do niego dłuższe zagranie. Tutaj akcja, z której będę bardzo dumny, na początku spalony i sobie tutaj rozgrywamy na krótko, Gullit, dużo X-ów z pierwszej piłki. To oczywiście mm, troszeczkę rozluźnia zasieki obronne przeciwnika. No i tutaj heel to ball roll, bardzo fajny zwód, czyli w tym wypadku trzyma, od czterech gwiazdek. Trzymałem L jeden i zrobiłem po prostu tak jak heel to heela, czyli yy, prawą gałkę yy, prawo-lewo. I tutaj znowu y, wykonuję kontekstowy zwinny dribbling i jeszcze raz kontekstowy zwinny dribbling, podanie do Nkunku, odejście na y, tutaj no, drugą nogę i y, strzał po krótkim słupku. Zobaczmy, bo bardzo fajny dribbling tutaj Gullitem wyszedł, cyk, cyk i w tym momencie, gdy już zauważymy to podanie, tak naprawdę warto kierunkowo przyjąć. W teorii teraz to widzę, ale to byłbym po prostu mastermindem. No jeśli tak zagram na Ekstraklasa Games, to będę geniuszem, żeby jeszcze tu z pierwszej piłki zagrać do Benzemy, <laughs> no i całkowicie już rozjechać jego obronę, ale wybrałem inny wariant, który również był skuteczny. Tutaj mam taką rozkminę, powiem wam, w tej sytuacji, bo uważam, że bardzo dobra akcja, ale nie wiem, co tu mogę więcej zrobić. Możecie dać propozycję w komentarzach, no bo kurczę, no ten, te strzały mijają się z celem, one zwykle właśnie kończą na, na bramkarzu. Yy, po prostu ten strzał ląduje gdzieś yy, na brzuchu bramkarza, który wychodzi. Yy, zagrać tutaj piłkę, wydaje mi się, że do wchodzącego napastnika to jest zbyt ciężka animacja, żeby wykonać. W sensie ja mogę tu próbować zagrać trójkąt, ale nie sądzę, żeby on mi się tak odwinął, mój zawodnik, żeby tu celnie wystawił. E, może próbować odgrywać, chociaż też mam wrażenie, że w pamięci mam wiele takich akcji, gdzie w podobnych momentach po prostu to odegranie nie dochodzi do, Do zawodnika. W sensie on jest, y, mamy zbyt ciężką pozycję do zrobienia czegokolwiek oprócz strzału. Nie wiem, może, może prawą gałką jeszcze sobie tu piłkę podbić. Ciekawe, czy to by, czy to by siadło tutaj podbicie, no ale zobaczcie, jak on agresywnie tym bramkarzem wychodzi. No, ciężko mi powiedzieć, czy cokolwiek tu innego by zadziałało. Możecie dać jakieś propozycje w komentarzu, to postaram się przetestować. pięćdziesiąta dziewiąta minuta, zrobiliśmy sprint boosta, no i tak e, troszkę przez środek sforsowaliśmy to wszystko. No ale znowu, recomposure, odzyskanie piłki, Benzema, Touré, rozciągnięcie, świetne to rozciągnięcie i tutaj kapitalny player lock, zobaczcie, włączam player locka, przełączam się prawą gałką na Mbappé, ehm, tak naprawdę tylko ten Gareth Bale jest na linii podania, ale jeśli dam odpowiednio mocnego trójkąta tutaj, to spokojnie ta piłka przechodzi, e, tak też się faktycznie e, dzieje. No i szukamy tapina, ten tapin, świetne rozegranie przez, też przez Klena Mbappé, asysta do, do Benzemy i mamy trzy do jednego. Tutaj w tej sytuacji, gdy rywal ma rzut rożny, chciałem tylko zwrócić uwagę, że w momencie, gdy widzę, że tutaj przeciwnik schodzi tak na róg, bo chce e, być może tutaj uderzyć z fałsza, zobaczcie, że e, prawa gałka już, już, już jest skierowana na długi słupek, tak żeby mój bramkarz tutaj przetuptał sobie delikatnie, te parę kroków zrobił, no i wtedy taki strzał jest no, dużo mniej groźny, niż gdybym tym bramkarzem się na długi słupek nie ruszył. siedemdziesiąta druga minuta, przeciwnik tutaj rozgrywa swój atak, jesteśmy blisko i nasz bramkarz teraz dobrze interweniuje, to wybicie troszeczkę rozpaczliwe, jeszcze raz trzeba w defensywie popracować i w końcu się udaje przechwycić. Benzema, dobre tutaj obroty, podanie, jeden trójkąt i szansa na to, żeby właśnie w ten sposób nasz napastnik przyjął piłkę na klatkę, tak jak to robi to Mbappé, no i dla niego to jest oczywiście prościzna, żeby w ten sposób wykończyć. No i dzięki właśnie takim spotkaniom między innymi udało mi się wbić te tysiąc punktów. Tutaj rywal miał całkiem sporo tych punktów, dziewięćset pięćdziesiąt dwa, także fajny meczyk, kilka błędów też, no i na pewno kilka rzeczy do poprawy, ale dobrze, że go przeanalizowałem. Mam nadzieję, że też coś wyciągnęliście z fifowego, z takiej krótkiej lekcji. Łapeczka do góry oczywiście bardzo mile widziana na sam koniec. Do usłyszenia, do zobaczenia.